Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc wrzesień dla urodzonych w znaku Lwa. Energia września. Dziesiątka mieczy. Związki, uczucia, miłość. No, szóstka buław. I sprawy zawodowo-finansowe. Piątka buław. No ta dziesiątka mieczy to nie jest fajna karta. To jest jakiś ból, jakaś taki nóż w plecy, nagła sytuacja, która będzie bolała. Tak, tu jest rzecz, która będzie bolała. Natomiast ta karta mówi, to są ostatni ból, ostatnie łzy. To jest, że tak powiem, czas ciosu w plecy, niespodziewanej sytuacji, która mówi o, no niestety, to będzie tak jak wiecie, znienacka, niespodziewanie, ktoś znowu może chcieć Wam zrobić krzywdę, ktoś coś zrobi, ktoś powie, może dostaniecie jakąś informację, która no Was zaboli, bardzo zaboli. Ktoś może z Waszego otoczenia będzie chciał Wam po prostu zrobić jakąś tam krzywdę, zawistny współpracodawca, chociaż wspólnik, chociaż no tutaj przyjdzie Wam walczyć, ale dobra. Dziesiątka mieczy mówi o tym, że to tak jak powiedziałam, ostatni ból, ostatnie łzy. Po tym ciosie, pierwszym szoku, wstaniecie, podniesiecie się i znajdziecie rozwiązanie problemu, które wywołał ten ból. Czyli to nie jest tak, że te miecze Was tak przybiją i przytłoczą, że będziecie cały miesiąc leżeć i kwiczeć. Tylko nie. Owszem, one przybiją, wbiją się, zaboli, ale zaczniecie bardzo logicznie, bardzo mądrze myśleć i będziecie starać się bardzo szybko i łatwo rozwiązać ten problem. Może ten problem nie da się rozwiązać szybko, nie da się rozwiązać ten, ale samo rozwiązanie, nie wiem, przyznanie się do błędu, wzięcie na siebie odpowiedzialności i na przykład powiedzenie szefowi, ja to naprawię, daj mi czas, ja to naprawię. Czy, nie wiem, porozmawianie z instytucją, zgłoszenie się do jakiejś tam instytucji, która wam ten cios zadała i powiedzenie, dobra, okej, zawaliłem, zrobiłem, bo najgorsze to jest unikanie, najgorsze to jest miganie się, udawanie, że się nic nie wie, nic się nie słyszało i absolutnie to nie ja, bo to nie ma sensu. Tu przyznanie się i znalezienie rozwiązania. Czasem jest tak, że na przykład do szefa czy do kogoś idziecie już z konkretnym pomysłem na to, jak to rozwiązać, a czasem wspólnie siadacie, burza mózgów, i rozwiązujecie, szukacie rozwiązania tego problemu, żeby konsekwencje dla Was, jak również dla firmy były jak najmniejsze. Oczywiście może się zdarzyć tak, że będziecie musieli ponieść konsekwencje, tak, swojego, bo tu jest też to, że owszem, ktoś Wam tego, ale tu są też konsekwencje Waszych działań, Waszego podejścia do pewnych rzeczy.
Ale wy to, uda wam się to, że tak powiem, uniknąć. No, konsekwencje jakieś będą, ale samo już to, że bierzecie to na klatę i staracie się rozwiązać i dacie z siebie wszystko, żeby zniwelować, że tak powiem, konsekwencje tego problemu, który nastał, to już samo to będzie bardzo ważne. Także nie bójcie się, znaczy nie bójcie się, przyjdzie cios, przyjdzie zapaść, ale wy sobie z tym poradzicie i się wygrzebiecie, uratujecie, wyniesiecie jakieś tam konsekwencje, ale to może być rozłożenie na raty, może będziecie musieli zostać po godzinach, może będziecie musieli wziąć pracę na weekend, ale dacie sobie radę i naprawdę znajdziecie rozwiązanie i rozwiążecie i uratujecie siebie, swój tyłek i wszystko dookoła. Sprawy uczuciowe, szóstka buław mówi o powrocie triumfalnym. Fakt, że na chwilę albo w wasze życie ktoś wróci z przeszłości, były partner, znajomy, ktoś, kto był dla was bardzo ważną osobą, albo po prostu wy, że tak powiem, wrócicie w czyjeś życie i też znowu wywrócicie je do góry nogami. Chwilę pobędziecie, pobawicie się, super spędzicie czas i pójdziecie w swoją stronę. Owszem, jest to czas takiego triumfu, zabawy, radości, fajnego czasu, tylko że to jest czas na chwilę. To nie jest czas na stałe. Jeżeli macie się kimś bawić, jeżeli macie być, jeżeli ten ktoś, w czyje życie wejdziecie, ma być tylko na chwilę i ma być zabaweczką, to odpuśćcie. Bo nie ma nic gorszego niż zabawa ludzkim życiem, ludzkimi emocjami, ludzkim sercem. Sercem osoby, która może was kocha, sercem osoby, dla których jesteście ważni. Lepiej nie wrócić dla własnej radości i znowu zrobić krzywdę. Oby się nie zdarzyło tak, że to ktoś w wasze życie wejdzie i wy będziecie dla kogoś zabawką i zostawi po sobie nóż w plecach. No tego wam nie życzę, ale pewne rzeczy, jak to ostatnio usłyszałam, są konsekwencją naszych działań. My sobie pozwalamy znaczy my dostajemy to, na co sobie pozwolimy. I bardzo mądre, bardzo fajne, bardzo mądre, ciężkie do wprowadzenia w życie, ale no, takie rzeczy nie są łatwe, nigdy nie były łatwe i nie będą łatwe. Dlatego nie pozwólmy sobie być tą zabawką i wy, drogie lwy, nie bądźcie, nie traktujcie ludzi jak zabawki. Tych ludzi, na którym wam zależy. Wpadniecie, namieszacie, zrobicie wow i sobie pójdziecie i znowu zamilkniecie na wiele tygodni czy dni, bez sensu. Bo sprawicie ból sobie, sprawicie ból tej osobie. A jeżeli ktoś w wasze życie wejdzie tylko po to, żeby się wami zabawić, Po prostu wyznaczcie granice i nie pozwólcie zbyt mocno. Będzie ciężko, chociaż jest to fajny, zabawny czas, cudowny, naprawdę. Dlatego bardzo ciężko jest się przed takim obronić. Przed takimi fajnymi, ciepłymi, dobrymi, serdecznymi emocjami, które ktoś włoży w wasze życie. Ale możecie być zranieni później. Niestety po odejściu tej osoby zobaczycie tę pustkę, ten ból, ten... Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, piątka buław mówi o burzy mózgów, o tym, że na przykład będziecie pracować i wymyślać rozwiązanie danych spraw, danej sytuacji. Kreatywność. Może będzie planowanie na kolejne miesiące, co będziecie robić. Może będziecie wyznaczać strategię na to, żeby jak zrobić, jak wprowadzić pewne rzeczy, czy zawodowe w życie. Finansowo nie ma tu konkretnych pieniędzy, tak? Piątka buław to buławy, no to są, ale nie ma biedy, tak? Nie ma zapaści, nie ma biedy, dacie sobie finansowo radę. Piątka buław mówi o walce z konkurencją, czyli być może, że do jakiegoś projektu, czy do na przykład nowej pracy, czy coś staniecie między innymi i starajcie się, że tak powiem, no znaczy musicie się na przykład do rozmowy kwalifikacyjnej przygotować, musicie w jakiś tam sposób tą rozmowę przeprowadzić i żeby wygrać, tak, jeżeli chcecie. Może być też tak, bo te karty takie są, że tak patrząc całościowo, że staniecie do konkursu, wygracie w szóstce mieczy, ale staniecie, będziecie zmuszeni troszeczkę, bo w tej obecnym miejscu pracy wam się po prostu nie będzie układało. Ale mimo wszystko dobrego, dobrego czasu dla Was, drogie lwy, wszystkiego dobrego.